'Cause I found that there's a lot of times that people, when they live a monastic life or they start a spiritual life, you can go so far,
Zauważyłem, że ludzie, którzy żyją w klasztorach albo zaczynają życie duchowe, boją się bardziej w nie zagłębić, mimo że wiedzą, iż jest to możliwe.
but you're afraid of going further.
Znam wiele osób w naszym towarzystwie, które boją się szczęścia.
I notice many people in our society are actually afraid to be happy. And it's something which has been deeply brainwashed into us, that it's wrong to be happy.
W młodości jesteśmy uczeni myślenia, że bycie szczęśliwym to coś złego.
Maybe you may think so many people are suffering, so many people are hurting, so many people are poor, so many people are hungry.
Być może myślicie tak. Skoro tylu ludzi cierpi, tylu ludzi żyje w biedzie, tylu ludzi głoduje, dlaczego ja mam być szczęśliwy?
Why should I be happy? I tell you one reason why.
Powiem wam dlaczego.
It's one less person
Bo to oznacza jedno zmartwienie mniej dla takich jak ja.
that people like me have to worry about. <laughs> And the people who are hungry, the people who are in pain, they love to see someone who's happy.
Ludzie, którzy głodują i cierpią, lubią patrzeć na ludzi szczęśliwych. Podnosi ich to na duchu.
It lifts them up as well. So don't use as an excuse the fact that other people are suffering as a reason why you shouldn't be happy.
Nie używajcie cierpienia innych ludzi jako wymówki, żeby nie być szczęśliwymi.
If everybody felt like that, no one would ever be happy.
Gdyby wszyscy tak myśleli, to nikt nigdy nie byłby szczęśliwy.
So you break the mold.
Wyłam się. Bądź szczęśliwy.
You be happy. Another reason, and this is a deeper reason, is a lot of people think they don't deserve to be happy.
Kolejny, głębszy powód. Wiele osób uważa, że nie zasługuje na szczęście.
And that is one of the obstacles which I have come across as a teacher, that you get people so far and they're free of many of their difficulties and problems, and then they go and create more problems for themselves.
To jedna z przeszkód, z którymi zetknąłem się jako nauczyciel. Prowadzisz ludzi i uwalniają się od wielu trudności i obciążeń, a potem tworzą sobie nowe. Po co to robicie?
What are you doing that for? And you talk to them, you get to know them, and you realize that they are actually afraid of being happy.
Potem poznaję tych ludzi lepiej i okazuje się, że boją się szczęścia.
There's a sense that they are used to who they are, the pain, the difficulty.
Są przyzwyczajeni do tego, kim są, do bólu, do trudności. Są przywiązani do cierpienia.
They are literally attached to suffering. Fascinating thing to know, but many of you are attached to suffering.
To bardzo ciekawe. Wielu z was też jest przywiązanych do cierpienia.